Siema! Witam Was w kolejnym odcinku. Trochę mnie nie było, no ale miałem bardzo dużo pracy, więc wracam dzisiaj. A wracamy oczywiście z serią Looney Tunes i klasykami. Klasykami. Klasycznymi filmami. Klasykami, jak u nas na Podlasiu mówią. <laughs> Także zapraszam Was na kolejny odcinek z Looney Tunes i klasyczne filmy. Yeah!
Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. E, Marsjanin spisał się zacnie, bo wkomponował się w moją scenkę bardzo, bardzo dobrze. Okej, tak czy siak, chciałem Wam jeszcze pokrótce powiedzieć po prostu e, na temat, może trochę na temat filmu, serialu i na temat tej budowli. Pierwszy raz e, zrobiłem tak jakby podwójną scenę, tak? Zawsze skupiałem się na tym, żeby to była jedna scena, jakieś tam tło lub ścianka i tak dalej. No teraz stwierdziłem, że nie będzie tego fajnego przekazu filmu i tego, co tam się działo, jak e, jeśli nie zrobię drugiej, drugiej strony po prostu. No i myśl, moim zdaniem udało się zacnie. E, pewnie dużo osób myślało tak czy siak, że Marsjanin to najlepiej zbudować statek kosmiczny i tak dalej. E, klasyka. Każdy może to zrobić. Moim pomysłem było zbudowanie właśnie Gwiezdnych Wrót. Gwiezdne Wrota, film z dziewięćdziesiątego czwartego. Można powiedzieć, że trochę się na nim wychowałem. Klasyka science fiction jak dla mnie. Później był serial, który też obejrzałem wszystkie sezony. Niektóre niestety obejrzałem. Nie były tak dobre jak wcześniejsze. W międzyczasie wyszły dwa filmy, ale to już bardziej na podstawie e, serialu. I co? Gwiezdne Wrota to był tak naprawdę taki portal, gdzie można było z każdej planety przejść na inną planetę. Jak okazało się nagle później, że jest ich tysiące, gdzie e, wstępnie w filmie przedstawiono to trochę bardziej jakby było tylko połączenie z jedną planetą. No ale okazało się później, może na potrzeby serialu, że jest ich tysiące i że nasi bohaterowie mogą podróżować wszędzie. I było warto to oglądać na początku. No, tak czy siak. E, mam nadzieję, że foteczki Wam się podobały, bo e, nie było łatwo to sfotografować. Dodatkowo musiałem budować też ściankę, żeby jakoś to wyglądało od tej strony, e, inną ściankę, żeby to wyglądało od drugiej strony. Także mm, mi się podobało. Cała konstrukcja jest bardzo fajna, prosta, e, ciekawa. Więc dajcie znać w komentarzach, czy oglądaliście ten film. Starsi pewnie oglądali, młodszych pewnie nie było jeszcze na świecie. Czy podoba Wam się scenka, czy podobają Wam się zdjęcia i jak tam oceniacie moją budowlę. Chociaż oceniania to ja mam dość, także dajcie znać, jak Wam się po prostu podobało. Zostawcie suba, lajka, komentarz. Dzięki i do zobaczenia. Wkrótce specjalny odcinek o Hasbro. O, tak. Na razie. O, wjeżdża tyłem.